W tym miesiącu tematyka Pixelboxa to Batman i Venom. Venom. Czym nas zaskoczysz dzisiaj? O nie, o mój Boże. Nie twierdzę, że jestem Batmanem, po prostu mówię, że nikt nie widział mnie i Batmana w tym samym czasie w jednym pokoju. Zawsze mi się wydawało to tego pokroju jak piwo to moje paliwo albo seks instruktor, pierwsza lekcja gratis, ale może nie ja jestem targetem. Venom. Siateczka, więc nam się łepetyna nie przegrzewa od nadmiernego myślenia. Bardzo doceniam. Czy ja mogę coś powiedzieć o tym? Nie wiem. Czy chcę to zakładać? Nie. Kolejny grawerowany, limitowany metal, tym razem z Hulkiem. Myślę, że na pewno jest niejedna osoba, która zbiera od tej firmy takie kawałki metali. Jak najbardziej jest to kolejna rzecz do kolekcji. Lecimy dalej, co? Uuu, to jest figurka, która mi się mega podoba. Nie mam pojęcia, co ja mam z figurkami, ale jakoś kurde lubię, nie? Widzę dobrze wykonaną figurkę. Kurde, no można mnie kupić, no. Fajne, no, fajne. I to tyle w tym Pixelboxie.